Hej, witam Was serdecznie z pięknych Międzyzdrojów, albo z Międzyzdroi, ja ciągle mylę te nazwy, proszę bardzo, spójrzcie, jak pięknie. Dzisiejszy temat, dwa sposoby kobiet nabrania na dziecko. W ostatnim odcinku omówiłem 5 chyba sposobów, nawet w fajnym komentarzu ktoś napisał, że jeszcze jest jeden sposób, czyli kobiety, <laughs> że bioderkami obwijają w trakcie stosunku i też starają się, żeby po prostu, no, żeby facet <laughs> zrobił to, co zrobił. Dzisiaj chciałem się skupić bardziej na tym, jak kobieta i kobiety starają się słownie zrobić facetowi wodę z mózgu pod pretekstem tego, że jest w ciąży. Pewnie brzmi to wam znajomo, że spotykacie się z jakąś kobietą jakiś czas, a ona nagle mówi, że jest w ciąży. I co robi? Przede wszystkim bada waszą reakcję. Brzmi to znajomo? Zgadza się? Podejrzewam, że co drugi facet doświadczył czegoś takiego od kobiety, która bezczelnie patrząc się w oczy mówiła, że chyba jest w ciąży, pomimo tego, że nie była. Dlaczego te kobiety to robią? Jak myślicie? Zastanówcie się teraz troszeczkę na tym. A ja mam dla was fajną taką jedną gotową wypowiedź do tego, gdy zdarzy wam się taki fakt, że wyczujecie, że kobieta do was mówi, że jest w ciąży, a w niej nie jest. Pierwsza taka rada w ogóle ode mnie od serca, żebyście cały czas kształcili się w kierunku kobiecych <laughs> zachowań i podwyższali cały czas swoją pewność siebie, to po pierwsze. Po drugie, druga taka moja rada to na pewno to, żebyście bardziej wyczuwali kobiety, z jakimi macie do czynienia. Nie jest to łatwe, ale w dużym stopniu na pewno to można wyczuć. A trzecia taka rada, gdy usłyszycie kiedykolwiek od kobiety, gdzie ewidentnie jesteście pewni, że ona nie jest w ciąży, a mówi wam, że jest w ciąży, to zawsze możecie powiedzieć piękną taką rzecz, że no macie, że super, cudownie, że jest w ciąży, <laughs> ale to masz niestety 1 000 000 złotych długu i że prawdopodobnie jesteś chory na raka i nie wiesz, co po prostu masz teraz z tym zrobić, czy ona ci w tym pomoże. I ty <laughs> automatycznie odwracasz <laughs> poprzeczkę i patrzysz, w jaki sposób ona się zachowa i w jaki sposób <laughs> będzie tymi swoimi maślanymi, pięknymi oczkami dalej mówić o tej ciąży, czy już na drugi dzień <laughs> powie wam, że niestety nie jest w ciąży, już jej więcej nie zobaczycie. Z tym pięknym, miłym akcentem pozdrawiam jeszcze raz z tego pięknego miasta jak Międzyzdroje. Życzę wam przede wszystkim wesołych świąt, dużo uśmiechu, dużo radości i jak najmniej takich sytuacji związanych z tą ciążą. Hej!